Byłem w ciemności, człowieku, nie widziałem światła, zdychałem od środka, a uśmiech to była maska, głowa pełna syfu, mefedron, amfetamina i złe decyzje. W dupie miałem wszystko, żyłem jak w pierdolonym matriksie. Matka wypchała mnie z domu, nie mam jej za złe. Zostawiła mi długi, jebaną ranę. Nie było miłości, tylko chłód i bezsilność. Szedłem na dno powoli, aż prawie się zabiłem. Pierdolony matriksie, zapytałem powoli, aż prawie się zabiłem. Ale dziś oddycham, czysto, brat, bez wspomagaczy. Choć mam blizny na duszy, już nie jestem słaby. Zostawiłem to bagno, dziś mam swój balans i odnalazłem swoją wartość. Wiem, skąd wyszedłem i nie wrócę tam, nigdy. Nigdy. Ale dziś oddycham, czysto, brat, bez wspomagaczy. Choć mam blizny na duszy, już nie jestem słaby. Zostawiłem to bagno, dziś mam swój balans i odnalazłem swoją wartość. Wiem, skąd wyszedłem i nie wrócę tam, nigdy. Detoks to piekło, a terapia to lustro. Musiałem spojrzeć sobie w oczy, bo było już za późno. Nieprzespane noce, walka z samym sobą. Krzyczałem w poduszkę, żeby nie obudzić nikogo. Byłem wrakiem, ale ziom, przyszedł moment, gdzie powiedziałem stop. Życie to nie jest żaden żart. Albo zginiesz, albo staniesz i pójdziesz pod prąd. Wybrałem to drugie, choć nie lekko to szło. Pierdolony Matrixie, ZPDATMA powoli, aż prawie się zabiłem. Ale dziś oddycham, czysto, brat, bez wspomagaczy. Choć mam blizny na duszy, już nie jestem słaby. Zostawiłem to bagno, dziś mam swój balans i odnalazłem swoją wartość. Wiem, skąd wyszedłem i nie wrócę tam, nigdy. Nigdy. Detoks to piekło, a terapia to lustro. Musiałem spojrzeć sobie w oczy, bo było już za późno. Nieprzespane noce, walka z samym sobą. Krzyczałem w poduszkę, żeby nie obudzić nikogo. Byłem wrakiem, ale ziom, przyszedł moment, gdzie powiedziałem stop. Życie to nie jest żaden żart. Albo zginiesz, albo staniesz i pójdziesz pod prąd. Wybrałem to drugie, choć nie lekko to szło. Dziś mam kobietę, psa, normalną robotę i 9 miechów czysto. Bez syfu pod skórą, dalej mam demony, ale trzymam je na smyczy. I pierwszy raz czuję, co tak naprawdę się liczy. Nie latam już za prochem, nie szukam ucieczek, mam plany, mam cel. Choć kiedyś miałem tylko białą kreskę. To jest moje życie, już nie chcę go zmarnować, bo wiem, co znaczy stracić wszystko. I kurwa nie chcę znów budować tego od nowa. Ja pierdolę na Matrixie, ZPDATMA powoli, aż prawie się zabiłem. Jeśli tkwisz w tym gównie, nie wiesz, gdzie iść, to pamiętaj, że dopóki oddychasz, możesz z tego wyjść. Każdy z nas ma swój syf i swoje piekło, ale masz wybór, zginiesz albo wyjdziesz z tego.
W pierdolonym matriksie Szedłem do dna powoli, aż prawie się zabiłem. Jeśli tkwisz w tym gównie, nie wiesz, gdzie iść, to pamiętaj, że dopóki oddychasz, możesz z tego wyjść. Każdy z nas ma swój syf i swoje piekło, ale masz wybór, zginiesz albo wyjdziesz z tego. Albo wyjdziesz z tego.